Jak pytano Jana Pawła drugiego, jak był papieżem, jak to się zaczęło u niego z powołaniem i co to jest powołanie, to odpowiedział bardzo konkretnie i bardzo prosto. Z tego potem też powstała książka. Powiedział: powołanie, dar i tajemnica.
Wsłuchanie się w to, czego oczekuje Pan Bóg, wydaje się proste.
Czasem myślą, że rekolekcje powołaniowe ukierunkowane są tylko na ten system kandydaci do kapłaństwa czy do życia zakonnego. I często im się tylko to z jednym kojarzy. Ja to rozwiewam, bo to jest mit. Bo podstawowym powołaniem, które Pan Bóg daje każdemu z nas, jest tu i teraz powołanie do świętości. To najważniejsze powołanie. Poprzez przyjazd na rekolekcje tych chłopaków oni odkrywają, czy Jezus ich wzywa do małżeństwa, żeby założyli fantastyczną rodzinę, mieli żonę i dzieci, czy może Jezus ich wzywa do kapłaństwa w swoich diecezjach, jako kapłani diecezjalni, czy do zakonów. Ale oprócz misjonarzy oblatów też są inne zgromadzenia i zakony.
Zaczęło się od tego, że zastanawiałem się na początku technikum, zastanawiać się nad swoją wiarą. Bo dla mnie to było, nie wiedziałem w ogóle, w co wierzę, dlaczego wierzę, jak wierzę.
To samo z siebie tak wyszło, pragnienie serca takie mam.
Byłem wilkiem w potrzasku, odgryzłem łapę od brzasku. Wolność gęstą czerwienią pokryła moje kły. Uciekłem ramię, strach, ból i trzy łapy. W amoku biegnąc oprócz krwi spijałem łzy.
Ciągle dzieje się coś nowego, poznaje się nowych ludzi, zawiera się nowe przyjaźnie.
To przybliża mnie gdzieś jakoś też do Boga, też czuję, że to jest gdzieś mi takie potrzebne, kiedy mam jakieś trudności w wierze. No, a poza tym zawsze jest jakaś świetna atmosfera.
Tu po prostu nie da się nudzić.
Dobry rozdział między modlitwą a zabawą, że jest na wszystko czas.
Kolega, który tu już jest, mi powiedział o oblatach i zaprosił mnie.
Przez internet zacząłem czytać, że są jakieś rekolekcje, że warto, jak ktoś chce dowiedzieć się więcej o swojej wierze i w ogóle zmienić swoje życie, to żeby na jakieś rekolekcje pojechać.
Nie wiedziałem, że jestem w sobie taki zły. Latami dokarmiałem tego, którego nie chciałem. On głęboko zatopił we mnie swoje kły.
Coraz częściej zgłaszają się przez strony internetowe oblackie, przez Facebooka. Tam szukają ogłoszeń, tam szukają informacji i piszą do mnie, dzwonią do mnie, czy mogą przyjechać, ja ich wtedy zapraszam. Przeżywamy rekolekcje w dziesięciu naszych klasztorach. Każde miejsce jest inne, nie tylko geograficznie, I ekipa, która przyjeżdża na rekolekcje, też za każdym razem jest inna. I tak naprawdę to wszystko potem się splata w całość. Miejsce, klasztor konkretny, ekipa, która przyjeżdża.
Jestem Adrian z Huty Starej.
Z Kędzierzyna.
Z Gniezna.
Z Warszawy.
Z Pszowa.
Z Wodzisławia.
Z Bartoszowin.
Z Garbatki Letnisko.
Częstochowy. Z Jasieńca Iłżeckiego Górnego.
Z Leszna.
Oni przyjeżdżają z różnych motywacji. Są tacy, którzy przyjeżdżają, bo generalnie szukają, pragną oddać swoje życie Jezusowi, czy w kapłaństwie, czy w życiu zakonnym, ale może jeszcze nie wiedzą, może mają wątpliwości, szukają. I czasem jeden, drugi przyjazd na rekolekcję to jest ta przysłowiowa kropka nad i.
Z naszej strony mogą spodziewać się tego, że będziemy pomagali im doświadczać tego, co potrzebne jest, by to powołanie rozpoznać.
Zobaczyłem, że relacja z Bogiem to jest naprawdę relacja z przyjacielem, że Bóg się troszczy o mnie, że Mu na mnie zależy.
Cały czas rozeznaję. Są momenty, gdzie się opieram, ale no, kolega mi mówi cały czas, że będziesz księdzem. No to ja mówię, nie, gdzie? Ale no, coś się zmienia na razie. Coś się zmienia.
Powiedziałem sobie, że do czwartej technikum to jeszcze nie będę nic mówił.
Często, nie tylko u młodych chłopaków, ale też u ludzi w średnim wieku nieraz, jest taki obraz życia zakonnego, niedostępny, magiczny, właśnie za murami klasztoru, gdzie są tylko starzy, pokutujący, którzy tylko mówią pamiętaj o śmierci, którzy uprawiają ascezę, nie odzywają się do siebie, tak? Takie życie zakonne nie istnieje. Taki model życia zakonnego nie istnieje. Dlatego właśnie zapraszam chłopaków do nas, żeby zobaczyli to prawdziwe życie zakonne.
To, co mi się spodobało tutaj, to wspólna rekreacja z nowicjuszami.
Widzę, czy oni są szczęśliwi z tego, że są w, w tym zakonie, czy też nie są szczęśliwi. No ja widzę, że szczęśliwi są, więc no, coś musi w tym być.
Ja im pokazuję od środka nasz styl życia. Zapraszam ich do nas. Oni wszystko przeżywają wspólnie z nami. dwadzieścia cztery na dobę.
Wszyscy są właściwie braćmi dla siebie i nie ma jakichś właśnie takich barier.
Czuję się jak w jakiejś wspólnocie.
Jest ciekawie. Zresztą cały czas to odkrywam, bo nie da się od razu tak Odkryć całego tutaj życia.
Codziennie na rekolekcjach każdy z chłopaków ma pracę fizyczną. To są proste rzeczy, proste sprawy, ale czasem oni nawet tych rzeczy już nie robią dzisiaj w domu. Czyli praca typu zmywak, praca typu obieranie warzyw, owoców, sprzątanie klasztoru.
Trzciny, co łamie się, czy wiesz, że spotka i ciebie gdzieś?
Takim stałym, obowiązkowym punktem zawsze na rekolekcjach jest właśnie adoracja Krzyża Oblackiego, rachunek sumienia i okazja do spowiedzi.
To są takie mocne momenty, dla, można poruszyć swoje sumienie, szczerze się tutaj wyspowiadać.
Wiem, że dzięki tym rekolekcjom zbliżam się do Pana Boga.
Wyjątkowy czas, taki właśnie, gdzie można się wyciszyć.
Rachunek sumienia, który ojciec Krzysztof robi, to, to nie jest, on jest niecodzienny.
Nie spowiadam ich w konfesjonale przez kratki. Spowiadam ich na klęczniku. Chcę mieć z nimi kontakt. Ja chcę spojrzeć im w oczy. Chcę widzieć ich reakcje, jak reagują na pewne rzeczy, jak się zachowują. Ten kontakt bezpośredni jest ogromnie ważny z młodym człowiekiem. I być może to jest też to, co ich przekonuje do tego typu spowiedzi na rekolekcjach, czy też u mnie w ten sposób. Nie przez kratki, ale ten kontakt bezpośredni. Ja sobie też tak nie wyobrażam nawet takiej sytuacji, żeby mogli młodzi przyjechać. Ja mówię o nawróceniu, mam ich przyprowadzić do Pana Jezusa, nie dać im możliwości spowiedzi.
Umocnij mnie, umocnij mnie, pozwól Panie żyć tak, jak Ty tego chcesz.
Chciej być Panem Jezusem w sposób naturalny. Nie graj kogoś, kim nie jesteś. Idź za Chrystusem.
Czy też ważna jest relacja z Jezusem, to jest, to jest najważniejsze. Już odpowiadanie na Jego pytania.
Wyciszamy się po to, żeby się zestroić z tym, co Bóg mówi, żeby oni sobie mogli te takie życie, szumy, które daje świat, wyregulować, żeby mogli być rzeczywiście bliżej Pana Boga.
A Tyś darował mi winy, teraz serce mam czyste, a Tyś nadal jest przy mnie, walczę.
Obowiązkowymi punktami rekolekcji też jest wspólna rekreacja, czyli wspólne bycie ze sobą, wspólna kawa, cieszenie się sobą nawzajem. Taki fajny czas, już bez konferencji, ale bycie ze sobą, poznawanie się też, tworzenie wspólnoty, zawiązywanie też więzi między chłopakami.
Na rekolekcjach powołaniowych jestem już dwudziesty siódmy raz.
No, około dwudziestu. Ostatnio właśnie pogubiłem się w rachubie, ale gdzieś tak będzie.
Mm, piąty, drugi raz na Świętym Krzyżu, trzy razy byłem w Obrze.
To, co robimy na rekolekcjach powołaniowych, my oblaci, jest potrzebne, jest owocne, że nie tylko Pan Bóg daje powołanie nam oblatom, dzięki rekolekcjom powołaniowym, ale że chłopcy idą też wszędzie indziej, że skuteczne i owocne są nasze rekolekcje. Przyjedźcie, zobaczcie, doświadczcie. Może to będzie droga waszego życia. A może okaże się, że Pan Bóg chce cię przysłać do nas na rekolekcje powołaniowe po to, żebyś rozeznał, że twoje miejsce jest w małżeństwie. I to też będzie owoc tych rekolekcji. Ja was wszystkich bardzo serdecznie zapraszam do oblatów na czas taki bardzo niezwykły, czas rekolekcji powołaniowych.